Seniorzy, przestańcie trzymać dziewięć produktów, których nigdy nie należy przechowywać w lodówce. Oto dlaczego. Co jeśli twoja lodówka po cichu niszczy twoje zdrowie każdego dnia? Brzmi niemożliwie, prawda? Ale w tym zimnym pudełku ukrytych jest dziewięć popularnych produktów, które reagują negatywnie na chłodzenie w sposób, o którym większość seniorów nigdy nie słyszała. To nie chodzi tylko o smak czy konsystencję. Chodzi o niebezpieczne zmiany chemiczne, utratę składników odżywczych i rozwój bakterii wywoływany przez niską temperaturę. A oto przerażająca część, ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób po sześćdziesiątym roku życia wciąż trzyma te produkty w lodówce, nie zdając sobie sprawy ze szkód, jakie wyrządzają ich jelitom, sercu, a nawet mózgowi. Niektórzy eksperci uważają dziś, że nowoczesna obsesja na punkcie chłodzenia może przyczyniać się do wzrostu chorób przewlekłych, ale dziś odkrywamy prawdziwą naukę. W tym filmie ujawnimy dziewięć produktów, których nigdy nie należy trzymać w lodówce oraz prostą prawdę o tym, jak je bezpiecznie przechowywać. A poczekaj, aż usłyszysz o drugim punkcie z naszej listy. Może cię najbardziej zaskoczyć. Każdy z punktów, o których mówimy, jest poparty badaniami opublikowanymi w recenzowanych czasopismach naukowych. W opisie poniżej zamieściliśmy odnośniki do wszystkich źródeł. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzach, skąd oglądasz, ile masz lat i czy zauważyłeś jakiekolwiek zmiany w smaku lub konsystencji, gdy przechowujesz niektóre produkty w lodówce. Czytamy i odpowiadamy na każdy komentarz, udzielając spersonalizowanych porad. Nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować naszego kanału, aby zobaczyć więcej podobnych materiałów. A teraz, bez dalszej zwłoki, zaczynajmy. Numer dziewięć. Ziemniaki. Oto coś, co może cię zaskoczyć. Kiedy wkładasz ziemniaki do lodówki, dosłownie tworzysz toksyczny związek. Nie przesadzam. Niska temperatura przekształca skrobię ziemniaczaną w cukry w procesie zwanym słodzeniem indukowanym przez chłód. To nie tylko kwestia smaku. Gdy potem gotujesz te przechłodzone ziemniaki w wysokiej temperaturze, te cukry łączą się z aminokwasami, tworząc akrylamid. Międzynarodowa Agencja Badań nad Rakiem klasyfikuje akrylamid jako prawdopodobny czynnik rakotwórczy dla ludzi. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie Idaho wykazało, że ziemniaki przechowywane w temperaturze lodówkowej miały trzykrotnie wyższą zawartość cukru w ciągu zaledwie dwóch tygodni. To potrójna ilość cukru. I dzieje się to szybciej niż mogłoby się wydawać. Naukowcy przebadali ponad pięćset próbek ziemniaków, a wyniki były spójne we wszystkich odmianach. Zmienia się też konsystencja. Niska temperatura rozbija strukturę komórkową, sprawiając, że ziemniaki stają się ziarniste i nieprzyjemnie słodkie. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego twoje puree ziemniaczane czasem smakuje dziwnie? Teraz już wiesz. Lodówka niszczy je na poziomie komórkowym.
Jak więc przechowywać ziemniaki? Trzymaj je w chłodnym, ciemnym miejscu, w temperaturze około czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu stopni Fahrenheita, czyli około siedmiu do dziesięciu stopni Celsjusza. Spiżarnia lub nawet tekturowe pudełko w szafie sprawdzą się doskonale. Kluczem jest ciemność. Światło pobudza produkcję solaniny, czyli tej zielonkawej substancji, która sprawia, że ziemniaki stają się trujące. Tak, trujące. Przechowuj je w papierowej torbie lub w koszyku, który umożliwia cyrkulację powietrza. Nigdy nie używaj plastikowych toreb. Zatrzymują wilgoć i powodują gnicie. Oto profesjonalna wskazówka, o której większość ludzi nie wie. Trzymaj ziemniaki z dala od cebuli. Oba warzywa wydzielają gazy, które przyspieszają psucie się drugiego. Zachowaj między nimi co najmniej około jednego metra odstępu. Przy odpowiednim przechowywaniu ziemniaki mogą wytrzymać nawet trzy miesiące, podczas gdy w lodówce zepsują się już po dwóch tygodniach. Numer osiem. Chleb. Ten punkt zaskakuje niemal każdego. Twoja lodówka w rzeczywistości sprawia, że chleb czerstwieje szybciej. Brzmi to nielogicznie, ale nauka jest jednoznaczna. Chłodzenie przyspiesza proces retrogradacji skrobi. To naukowy termin oznaczający, że cząsteczki skrobi krystalizują się i wypychają wilgoć z wnętrza pieczywa. Naukowcy z Instytutu Technologów Żywności odkryli, że chleb przechowywany w lodówce czerstwieje sześć razy szybciej niż ten trzymany w temperaturze pokojowej. Sześć razy. Badacze mierzyli twardość okruchów chleba w czasie i stwierdzili, że przechowywany w chłodzie bochenek stawał się twardy i kruchy już po trzech dniach, podczas gdy chleb trzymany w temperaturze pokojowej pozostawał świeży przez cały tydzień. Niska temperatura niszczy również naturalne związki aromatyczne chleba, te lotne związki organiczne, które nadają świeżemu pieczywu ten cudowny zapach. W chłodzie rozpadają się one bardzo szybko. Twoje kubki smakowe się nie mylą. Chleb z lodówki naprawdę smakuje jak tektura. Najlepszy sposób przechowywania chleba to chlebak lub papierowa torba w temperaturze pokojowej. Pojemnik powinien umożliwiać lekką cyrkulację powietrza, aby zapobiec pleśni, a jednocześnie utrzymywać odpowiednią wilgotność, by chleb pozostał miękki. Jeśli nie jesteś w stanie zjeść całego bochenka w ciągu tygodnia, oto co zrobić. Najpierw go pokrój, a potem zamroź. Mrożenie tak naprawdę zachowuje świeżość chleba lepiej niż chłodzenie, ponieważ proces ten zachodzi tak szybko, że kryształki lodu nie mają czasu uszkodzić struktury pieczywa. Gdy potrzebujesz chleba, po prostu włóż zamrożone kromki bezpośrednio do tostera. Będą smakować niemal tak dobrze jak świeże. Klucz tkwi w tym, by przełożyć je prosto z zamrażarki do tostera. Nie rozmrażaj ich wcześniej, bo wtedy zaczynają się problemy z wilgocią. Numer siedem. Miód. Miód to prawdopodobnie najdoskonalszy produkt stworzony przez naturę. Dosłownie nigdy się nie psuje. Archeolodzy znaleźli trzytysiącletni miód w egipskich grobowcach i wciąż nadawał się do jedzenia. Ale jeśli włożysz go do lodówki, zniszczysz go w ciągu kilku tygodni. Niska temperatura powoduje, że miód bardzo szybko krystalizuje.
Nie jest to niebezpieczne, ale zmienia całkowicie jego właściwości. Gładki, złocisty płyn zamienia się w ziarnistą, twardą masę, która nie rozpuszcza się prawidłowo. Co gorsza, chłodzenie może wprowadzić wilgoć do słoika z miodem. Za każdym razem, gdy otwierasz zimny słoik, na jego ściankach tworzy się kondensacja, a wilgoć to największy wróg miodu. Badanie przeprowadzone przez Krajową Radę Miodową wykazało, że miód przechowywany w temperaturze poniżej pięćdziesięciu stopni Fahrenheita traci nawet trzydzieści pięć procent swoich właściwości przeciwbakteryjnych. To właśnie te związki sprawiają, że miód działa jak naturalny antybiotyk. Starożytne cywilizacje używały miodu do leczenia ran właśnie ze względu na te właściwości, a twoja lodówka je niszczy. Zmienia się również profil smakowy. Miód zawiera ponad sto osiemdziesiąt różnych związków, które tworzą jego złożony smak. Chłodne przechowywanie powoduje, że te związki rozkładają się nierównomiernie. Twój drogi, surowy miód zaczyna smakować jak tani syrop cukrowy. Przechowuj miód w temperaturze pokojowej, w szczelnie zamkniętym pojemniku. Idealna temperatura to od sześćdziesięciu czterech do siedemdziesięciu pięciu stopni Fahrenheita, czyli około osiemnastu do dwudziestu czterech stopni Celsjusza, z dala od bezpośredniego światła słonecznego, które może pogorszyć jego jakość. Jeśli twój miód skrystalizuje się, nie wyrzucaj go. Umieść słoik w ciepłej wodzie i delikatnie zamieszaj. Wróci do płynnej postaci bez utraty swoich cennych właściwości. Oto coś, czego większość ludzi nie wie. Kolor miodu wskazuje na zawartość przeciwutleniaczy. Ciemniejszy miód zawiera ich więcej, ale niestety chłodzenie szkodzi mu bardziej niż jasnym odmianom. Te drogocenne przeciwutleniacze są szczególnie wrażliwe na niskie temperatury. Numer sześć. Kawa. Miłośnicy kawy, przygotujcie się. Ta droga kawa, którą trzymasz w lodówce, właśnie ją niszczysz. Lodówka to największy wróg kawy. Oto dlaczego. Ziarna kawy są niezwykle porowate, pochłaniają zapachy i smaki ze wszystkiego, co znajduje się wokół nich. A twoja lodówka jest pełna zapachów, resztek chińskiego jedzenia, zapomnianego sera i Bóg wie czego jeszcze. Twoja kawa wchłania to wszystko jak gąbka, dlatego twój poranny napar czasem smakuje dziwnie, ale pochłanianie zapachów to dopiero początek. Ciągłe wahania temperatury w lodówce powodują skraplanie się pary wodnej na ziarnach. Ta wilgoć przyspiesza starzenie się kawy, a nawet może prowadzić do rozwoju pleśni. Badanie przeprowadzone przez Stowarzyszenie Kawy Specjalistycznej wykazało, że ziarna kawy przechowywane w lodówce tracą sześćdziesiąt procent swoich związków aromatycznych już w ciągu jednego tygodnia. Olejki zawarte w ziarnach kawy, odpowiedzialne za większość smaku, twardnieją w niskich temperaturach. Kiedy mielisz zimne ziarna, te zestalone oleje nie rozpuszczają się prawidłowo podczas parzenia. Efekt? Słaba, pozbawiona aromatu kawa, która nie smakuje tak, jak powinna. Prawidłowy sposób przechowywania kawy to szczelny, nieprzezroczysty pojemnik w temperaturze pokojowej.
Nie wystarczy byle słoik. Światło również pogarsza jakość kawy, dlatego pojemnik powinien być ciemny. Idealna temperatura przechowywania to od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu stopni Fahrenheita, czyli około szesnastu do dwudziestu jeden stopni Celsjusza, z jak najmniejszymi wahaniami temperatury. Kupuj kawę w małych ilościach, tyle ile zużyjesz w ciągu dwóch tygodni. Gdy tylko otworzysz opakowanie, zegar zaczyna tykać. Tlen to drugi wróg kawy. Niektórzy pasjonaci kawy używają pojemników próżniowych, ale szczerze mówiąc, kupowanie świeżej kawy i szybkie jej zużycie działa znacznie lepiej. Jeśli jednak musisz przechowywać kawę długoterminowo, zamrażarka jest w rzeczywistości lepsza niż lodówka. Ale jest jeden haczyk. Kawę można zamrozić tylko raz. Podziel ją na porcje tygodniowe. Zamroź je w szczelnych woreczkach i wyjmuj tylko tyle, ile potrzebujesz. Nigdy nie zamrażaj kawy ponownie. Uszkodzenia spowodowane wielokrotnym zamrażaniem i rozmrażaniem są nieodwracalne. Numer pięć. Czosnek. Czosnek w lodówce to przepis na katastrofę. Nie tylko traci swoją moc, ale może stać się wręcz niebezpieczny. Pozwól, że wyjaśnię, dlaczego to takie ważne, zwłaszcza dla seniorów, którzy polegają na zdrowotnych właściwościach czosnku. Gdy czosnek jest przechowywany w lodówce, zaczyna kiełkować. Te zielone pędy nie tylko wyglądają nieestetycznie, są gorzkie i mogą powodować dolegliwości żołądkowe, ale to nie najgorsze. Wilgotne i chłodne środowisko lodówki sprzyja rozwojowi pleśni na czosnku. Niektóre z tych pleśni wytwarzają mykotoksyny, związki naprawdę szkodliwe dla zdrowia. Badania przeprowadzone na Uniwersytecie Kalifornijskim w Davis wykazały, że czosnek przechowywany w lodówce traci pięćdziesiąt procent zawartości alicyny w ciągu dziesięciu dni. Alicyna to związek, który nadaje czosnkowi jego lecznicze właściwości. To ona sprawia, że czosnek działa przeciwbakteryjnie, przeciwwirusowo i wspiera zdrowie serca. Trzymając czosnek w lodówce, dosłownie wyrzucasz połowę jego korzyści. Cierpi również konsystencja. Niska temperatura rozbija ściany komórkowe, sprawiając, że czosnek staje się miękki i rozlazły. Próbowałeś kiedyś posiekać czosnek z lodówki? Zamienia się w klejącą pastę, która przywiera do wszystkiego. Przechowuj czosnek w chłodnym, suchym miejscu z dobrą cyrkulacją powietrza. Doskonale sprawdzi się siatkowa torba lub koszyk. Idealna temperatura to około sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu stopni Fahrenheita, czyli od szesnastu do osiemnastu stopni Celsjusza. Nigdy nie przechowuj czosnku w plastiku ani w szczelnie zamkniętym pojemniku, musi oddychać. Trzymaj go z dala od bezpośredniego światła słonecznego, które może sprawić, że stanie się gorzki. Nie przechowuj go również w pobliżu kuchenki. Ciepło i para wodna z gotowania sprawiają, że szybciej kiełkuje. Przy odpowiednim przechowywaniu cała główka czosnku może przetrwać nawet sześć miesięcy.
Gdy jednak ją rozdzielisz, zużyj ząbki w ciągu dziesięciu dni, aby zachować najlepszą jakość. Oto wskazówka, która odmieni Twoje gotowanie. Czosnek w temperaturze pokojowej uwalnia aromat znacznie lepiej niż zimny. Olejki eteryczne odpowiedzialne za smak muszą być płynne, a nie zestalone przez chłód. Twoje potrawy będą smakować wyraźnie lepiej, jeśli użyjesz odpowiednio przechowywanego czosnku. Numer cztery. Banany. Banany i lodówki to duet skazany na porażkę. Włóż banana do lodówki, a zobaczysz, jak szybko zamieni się w czarną, miękką papkę. Ale szkody sięgają znacznie głębiej niż tylko wygląd. Niska temperatura powoduje to, co naukowcy nazywają uszkodzeniem chłodowym, chilling injury. Banany to owoce tropikalne, które w swoim naturalnym środowisku nigdy nie doświadczyły chłodu. Ich komórki dosłownie nie radzą sobie z niską temperaturą. Błony komórkowe pękają, enzymy wyciekają, a owoc zaczyna się rozkładać od środka. Badanie przeprowadzone przez Departament Rolnictwa w Queensland wykazało, że banany przechowywane poniżej pięćdziesięciu sześciu stopni Fahrenheita, około trzynastu stopni Celsjusza, tracą osiemdziesiąt procent zawartości witaminy C w ciągu pięciu dni. Przestają również produkować nowe składniki odżywcze. Banany w naturalnym procesie dojrzewania nadal rozwijają korzystne związki. Chłodzenie całkowicie zatrzymuje ten proces. Czarna skórka to nie tylko brzydki wygląd. To sygnał, że naturalne mechanizmy obronne owocu zawiodły. Brązowe plamy to obszary, gdzie tkanka owocu obumarła. Martwa tkanka może sprzyjać rozwojowi bakterii i pleśni, nawet jeśli jeszcze ich nie widać. Przechowuj banany w temperaturze pokojowej, najlepiej między pięćdziesiąt sześć a siedemdziesiąt stopni Fahrenheita, około czternaście do dwudziestu jeden stopni Celsjusza. Zawieś je na specjalnym haczyku, aby uniknąć stłuczeń. Gaz etylenowy, który wydzielają, musi krążyć wokół owocu, aby dojrzewał prawidłowo. Oto trik, którego supermarkety nie chcą, żebyś znał. Możesz kontrolować tempo dojrzewania bananów. Aby przyspieszyć dojrzewanie, włóż je do papierowej torby razem z jabłkiem. Aby spowolnić dojrzewanie, oddziel kiść i owiń każdy ogonek folią spożywczą. To zmniejsza emisję gazu etylenowego nawet o czterdzieści procent. Gdy banany osiągną idealną dojrzałość, możesz włożyć je do lodówki na maksymalnie jeden lub dwa dni. Skórka zrobi się czarna, ale wnętrze pozostanie świeże. Lepiej jeszcze, obierz je i zamroź do smoothie. Zamrożone banany faktycznie dają lepszą konsystencję smoothie niż świeże, bo tworzą kremową strukturę bez konieczności dodawania lodu. Numer trzy. Cebula. Cebula w lodówce może być największym błędem w przechowywaniu żywności. Szkody pojawiają się natychmiast i są nieodwracalne. Oto, co dzieje się w momencie, gdy zamykasz drzwi lodówki. Wilgotność w lodówce zwykle wynosi około dziewięćdziesiąt pięć procent, podczas gdy cebula potrzebuje wilgotności maksymalnie sześćdziesiąt pięć procent. Nadmiar wilgoci wnika w papilotowe, zewnętrzne warstwy cebuli i tworzy idealne warunki dla rozwoju pleśni. Czarna pleśń na cebuli wytwarza aflatoksyny, jedne z najbardziej rakotwórczych substancji znanych nauce.
Ale zanim pleśń w ogóle się pojawi, niska temperatura przekształca skrobię w cukry. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie w Teksasie wykazało, że cebula przechowywana w lodówce wykazuje dwieście siedemdziesiąt procent wzrostu zawartości cukru. Po dwóch tygodniach całkowicie zmienia to smak i właściwości kulinarne cebuli. Twoja francuska zupa cebulowa może wtedy smakować jak deser. Konsystencja staje się miękka i papkowata, ponieważ w komórkach tworzą się kryształki lodu, które je rozrywają. W takiej cebuli nie da się uzyskać pięknego, złoto-brązowego karmelizowania, jak w restauracjach. Przechowuj całe cebule w chłodnym, suchym i dobrze wentylowanym miejscu. Idealne będzie spiżarnia lub piwnica. Temperatura powinna wynosić od czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu pięciu stopni Fahrenheita, około siedem do trzynastu stopni Celsjusza. Nigdy nie przechowuj cebuli w plastikowych torbach. Musi oddychać. Siatkowa torba, koszyk, a nawet rajstopy sprawdzą się świetnie. Trzymaj cebulę z dala od ziemniaków. Wspomniałem o tym wcześniej, ale warto powtórzyć. Oba warzywa wydzielają gazy, które przyspieszają psucie się nawzajem. Trzymaj je również z dala od bezpośredniego światła słonecznego, które powoduje kiełkowanie. Gdy jednak pokroisz cebulę, wszystko się zmienia. Pokrojoną cebulę należy przechowywać w lodówce w szczelnym pojemniku i zużyć w ciągu siedmiu dni. Przecięta powierzchnia jest podatna na rozwój bakterii, więc w tym przypadku chłodzenie jest konieczne. Ale całych cebul nigdy nie wkładaj do lodówki. Numer dwa. Pomidory. Teraz dotarliśmy do produktu, który może Cię najbardziej zszokować. Pomidory. Prawda o przechowywaniu pomidorów w lodówce jest tak niepokojąca, że wiele osób po prostu jej nie wierzy, ale nauka jest niepodważalna. Badacze z Uniwersytetu Florydy dokonali przełomowego odkrycia. Chłodzenie nie tylko zmienia teksturę i smak pomidorów. Ono dosłownie wyłącza ich geny, konkretnie te odpowiedzialne za produkcję związków smakowych. Gdy te geny zostaną wyłączone, nigdy już w pełni nie wracają do aktywności. Nawet jeśli wyjmiesz pomidora z lodówki i pozwolisz mu ogrzać się do temperatury pokojowej, uszkodzenia są trwałe. Badanie obejmowało ponad dwadzieścia pięć tysięcy genów w pomidorach i wykazało, że temperatury poniżej pięćdziesięciu czterech stopni Fahrenheita, około dwunastu stopni Celsjusza, dezaktywują setki z nich. Pomidor dosłownie przestaje być pomidorem na poziomie genetycznym. Staje się czerwonym balonem wypełnionym wodą, bez wartości odżywczych. Dla seniorów to naprawdę poważna sprawa. Pomidory są jednym z najlepszych źródeł likopenu, silnego przeciwutleniacza, który chroni przed chorobami serca i niektórymi rodzajami nowotworów. Chłodzenie obniża dostępność likopenu nawet o sześćdziesiąt pięć procent, Ale to nie wszystko. Likopen musi być powiązany z pewnymi enzymami, aby organizm mógł go przyswoić. Lodówka niszczy te enzymy całkowicie, więc nawet pozostałe trzydzieści pięć procent staje się bezużyteczne. Zniszczenie tekstury jest widoczne pod mikroskopem. Kryształki lodu tworzą się między ścianami komórkowymi, powodując mikroskopijne uszkodzenia w całym owocu. Dlatego pomidory z lodówki stają się papkowate i ziarniste. Struktura komórkowa zostaje zniszczona od środka, dlatego pomidory należy przechowywać w temperaturze pokojowej z ogonkiem skierowanym do dołu. To zapobiega wnikaniu wilgoci przez szypułkę i blokuje dostęp bakterii. Idealna temperatura to od pięćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu stopni Fahrenheita, około trzynastu do dwudziestu jeden stopni Celsjusza. Trzymaj je z dala od bezpośredniego światła słonecznego, ale nie chowaj w ciemnej szafce. Potrzebują pośredniego światła, aby zachować swoje składniki odżywcze. Nigdy nie przechowuj pomidorów w plastikowych torbach. Wydzielają gaz etylenowy, który musi móc uciec. Jeśli zostanie uwięziony, przyspiesza psucie się owoców. Jeden zgniły pomidor w plastikowej torbie może zniszczyć całą partię w ciągu dwudziestu czterech godzin. Dojrzałe pomidory należy zużyć w ciągu trzech do pięciu dni. Jeśli masz ich zbyt wiele, przygotuj sos i zamroź go zamiast trzymać świeże owoce w lodówce. Gotowane produkty z pomidorów zawierają w rzeczywistości więcej dostępnego likopenu niż surowe, a zamrażanie doskonale go zachowuje. Numer jeden. Awokado. Najważniejsze zostawiliśmy na koniec. Awokado, to co dzieje się z awokado w lodówce, powinno być wręcz uznane za przestępstwo. Zniszczenie jest tak całkowite i tak druzgocące, że wszystkie pozostałe produkty wydają się przy tym drobnymi problemami. Awokado zawiera ponad dwadzieścia niezbędnych składników odżywczych. To jeden z niewielu owoców dostarczających zdrowe tłuszcze, a konkretnie kwas oleinowy, który jest kluczowy dla zdrowia mózgu u seniorów. Jednak chłodzenie niszczy te tłuszcze w procesie zwanym peroksydacją lipidów. Niska temperatura powoduje, że tłuszcze szybko ulegają utlenianiu, tworząc szkodliwe wolne rodniki zamiast korzystnych składników odżywczych. Badania przeprowadzone na Uniwersytecie Stanforda wykazały, że awokado przechowywane w lodówce traci dziewięćdziesiąt procent swojej aktywności antyoksydacyjnej w ciągu zaledwie czterech dni. dziewięćdziesiąt procent. Te antyoksydanty, w tym witaminy E i C, czynią awokado tak cennym dla starzejącego się organizmu. Chronią przed stanami zapalnymi, wspierają zdrowie oczu i zwiększają wchłanianie składników odżywczych z innych produktów. Ale oto część naprawdę szokująca. Niska temperatura nie tylko zatrzymuje dojrzewanie, pobudza enzym, który aktywnie niszczy owoc od środka. Enzym proliferal oksydaza odpowiada również za brązowienie. W chłodzie działa jednak powoli, rozkładając ściany komórkowe i przekształcając zdrowe związki w gorzkie, potencjalnie szkodliwe substancje.
Zmiany w konsystencji są nieodwracalne. Gładkie, kremowe awokado zamienia się w włókniste, wodniste rozczarowanie. Tłuszcze oddzielają się od błonnika, tworząc oleistą masę, której nie da się prawidłowo rozgnieść. Twoje guacamole zostanie zniszczone, zanim w ogóle zaczniesz. Niedojrzałe awokado przechowuj w temperaturze pokojowej, najlepiej między sześćdziesięcioma pięcioma a siedemdziesięcioma pięcioma stopniami Fahrenheita, około osiemnaście do dwudziestu czterech stopni Celsjusza. Umieść je w misce na blacie, nie w zamkniętej torbie. Potrzebują cyrkulacji powietrza, aby dojrzewać prawidłowo. Aby przyspieszyć dojrzewanie, włóż je do papierowej torby razem z bananem. Gaz etylenowy z banana może skrócić czas dojrzewania nawet o połowę. Gdy awokado już dojrzeje, można je w razie konieczności włożyć do lodówki na maksymalnie dwa do trzech dni. Straty jakości są znaczące, dlatego lepiej kupować awokado na różnych etapach dojrzewania, aby zawsze mieć pod ręką idealnie dojrzałe owoce. Jeśli przekroisz awokado i nie możesz zużyć całego, oto sekret. Pozostaw pestkę w nieużywanej połowie i posmaruj odsłonięty miąższ sokiem z cytryny. Przechowuj w szczelnym pojemniku razem z kawałkiem cebuli. Związki siarki z cebuli zapobiegają brązowieniu miąższu, nie wpływając na smak. Ta metoda pozwala utrzymać świeżość przekrojonego awokado nawet do dwóch dni w temperaturze pokojowej. Różnica między odpowiednio przechowywanym awokado a tym w lodówce jest jak dzień i noc. Prawidłowe przechowywanie zachowuje tłuszcze wspierające mózg, kremową konsystencję i wszystkie składniki odżywcze przeciwdziałające starzeniu. Twoje ciało ci za to podziękuje. Na koniec, prawda o lodówkach była ukrywana zbyt długo. Te dziewięć produktów to tysiące dolarów zmarnowanej żywności i niewyobrażalne straty składników odżywczych. Co ważniejsze, to utracone okazje do lepszego zdrowia w naszych złotych latach życia. Każdy składnik odżywczy ma znaczenie, gdy walczysz z procesem starzenia, dbasz o funkcje poznawcze i utrzymujesz dobre zdrowie. Nie pozwól, aby twoja lodówka sabotowała twoje wysiłki. Przechowuj te produkty prawidłowo i odzyskaj ich pełną moc odżywczą. Twoje ciało zasługuje na nic mniej niż to, co najlepsze, a teraz wiesz, jak je zapewnić. Chcemy też usłyszeć od ciebie, który z tych produktów zaskoczył cię najbardziej i czy od lat przechowywałeś go w lodówce, nie zdając sobie sprawy ze szkód? Podziel się swoimi doświadczeniami i opiniami w komentarzach poniżej. Uwielbiamy je czytać. Dziękujemy za oglądanie.